You take a picture of that?
Antena D A T H D. Premiera tej anteny była w tym roku na Andze. Jest to, to co mówiłem wcześniej, yy, pewne utrudnienie również do kopiowania anten Televesa. Na co należy zwrócić uwagę? Różnej długości dyrektory. Dlaczego? Też spytałem, żeby ładnie wyglądało. Odpowiedziano mi tak. Posłuchaj. Zawsze nadajnik jest odrobinę wyżej niż ty jesteś z anteną. Dlatego zwykle w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach antenę powinno się ustawiać w takiej pozycji. Jeżeli przyjrzelibyśmy się dachom na przykład właśnie w Hiszpanii, w Grecji, gdzie jest dużo tego rodzaju anten, większość anten jest zamontowana w ten sposób. Jeżeli te długości są różne, w przypadku ta- zastosowania anteny pod takim kątem, te długości troszeczkę się wyrównują, prawda? Następna interesująca sprawa. <clears throat> Wszystko teraz jest H D, prawda? Ma być H D, bo się sprzedaje. Ma być Full H D teraz chyba, tak? Stojak jest H D, tak. Wszystko ma być H D. Więc mamy też anteny H D. Żeby było ciekawiej, to Televes zrobił dipol w kształcie znaczka H D. Ale przecież nie jest to istotne, jaki ma kształt dipol. Istotne jest to, że jest zastosowany nowy przedwzmacniacz M R D w środku, który ma automatyczną regulację wzmocnienia. I nie wydaje mi się, żeby ktoś w najbliższym czasie miał coś podobnego, ponieważ jest to bardzo, bardzo skomplikowana sprawa. Pytanie się nasuwa. Dobra, dobra, automatyczna regulacja wzmocnienia. Okej, ale dla którego kanału? Jak mamy w paśmie na przykład siedem kanałów, każdy idzie inaczej. Jest to również przeskoczony problem, ponieważ antena niejako sprawdza parametry sygnałowe dla całego pasma, które odbiera i wtedy dostosowuje poziom przedwzmacniacza. To jest to, co mówiłem wcześniej. Nie ma ko-, potrzeby korzystania z dużych wzmocnień, ponieważ zmieniają się parametry szumowe. Jeżeli nie ma takiej potrzeby, wzmacniacz działa nie na trzynastu decybelach, tylko na przykład na dziesięciu i wtedy parametry szumowe nie są dwa decybele, tylko na przykład półtora decybela. Antena sprawdza sobie, co odbiera w całym paśmie, czyli załóżmy odbiera cztery pakiety. Jeden idzie na siedemdziesiąt pięć decybeli, a najwyższy idzie na przykład na dziewięćdziesiąt. Czyli antena wylicza, uśrednia jakby sygnał indukowany na tej antenie i wyrównuje go od tyłu do poziomu osiemdziesiąt pięć decybeli.